Przed nami jeszcze ostatni koncert, ale już możemy podsumować Dni Mszany Dolnej.
Dokładnie. To były dwa naprawdę bardzo, wydaje mi się, fajne dni i dla mieszkańców, i dla turystów. Wczoraj koncert gwiazdy Ira, i, a przed jej koncertem również nasza mie- miejscowa gwiazda E G R. Dzisiaj występy orkiestr dętych, zespołu regionalnego z Przyszowej, a wcześniej jeszcze oczywiście konkurs z udziałem zabytkowych aut.
Nie ma takiej siły, która nas rozdzieli. Przełamy los. Nie ma takiej siły, która nas odmieni. Powtarzam to.
Oceniał przez publiczność.
No, była cudowna. Było bardzo fajnie. Ja chętnie zagrał jeszcze jeden koncert. Gdyby nie ta muzyka tutaj. <laughs> Było bardzo fajnie, bardzo nam się bardzo dobrze grało. Publiczność fajnie reaguje, śpiewa z nami, to, to jest fajna zabawa.
Czy ma pan wciąż sentyment do starych utworów, bo publiczność żywo na nie reagowała?
No tak, oczywiście, no, to, to jest yy, nasza historia. To są rzeczy, które powinniśmy grać, bo wiemy, że e, kiedyś je napisaliśmy, kiedyś je stworzyliśmy, stały się przebojami i będziemy zmuszeni je grać do końca życia. Dopóki będziemy grali jako zespół, będziemy na pewno te piosenki wykonywać. Mogliśmy ich nie pisać, to wtedy byśmy ich nie musieli wykonywać, no ale to zrobiliśmy. Musimy ponieść wszelkie konsekwencje.
No i jeszcze pytanie turystyczne, bo jako mieszkanka muszę zapytać, jak się panu podobają nasze okolice?
Pięknie tu jest. No, to w ogóle są rodzinne strony rodziców naszej menadżerki. Także zachwalała bardzo, no i muszę przyznać, że jest fajnie.
Jak oceniacie mszańską publiczność?
Bardzo pozytywnie, no tym bardziej, że dzisiaj podczas prób jakaś burza tutaj przeszła i ta pogoda była naprawdę w kratkę, a potem się wyszło słoneczko na koniec i tak samo w, no, publiczność była jak to słońce, po prostu świeciła jasno i, i pięknie.
Tak, ożywiła nas, a, a długopisy, które zebraliśmy jako nasze fanty, trofea, tak, świadczą o tym, że chyba się podobało, nie? No, skoro masa autografów podkoszulek, płyt poszło, no to jest, to jest sukces, tak? Dla nas.